Cześć, witam was bardzo serdecznie. To jest już drugi wuwowy odcinek.
最
<laughs> Kurczę, no co ja kliknęłam? E czy R? Nie wiem, czy Q. No coś klikłam, można petować psy, nie można petować. Można. Coś robi? O, dostałam trofeum. Ale ona nie dotyka go, to mnie denerwuje zawsze w tych grach. Oni powinni stworzyć animację. To nie jest sit down. Czy lay down było napisane? Sit down było. Coś nie tak z tym pieskiem. To Karmel, może dostaniemy kolejne trofeum. Witam was w kolejnym odcinku. Dawnośmy się nie widzieli, chyba z dwa dni co najmniej. Spróbujmy zdobyć tysiąc sześćset tych pypków, żeby móc, żeby móc zawiszować.
なんでこんな。
Albo, wiecie co, jeszcze jest jedna szansa, jak to zrobić. Na pewno można, no właśnie, ale ja nie mam takich. A nie, mam osiemnaście. Lustrous Tide to pewnie ten gówniany, a Radiant Tide to pewnie ten lepszy. Jak weźmiemy sobie dwa... Cii, ja wiem, że popełniam dużo błędów teraz. Cii, ale jeżeli macie jakieś dla mnie jak fajne rady, to piszcie w komentarzach. Bo ja z chęcią je przejrzę, jeżeli zamierzam grać w to dalej, to oczywiście. I zobaczmy, co tu się dzieje. Co zyskaliśmy? Broad Blade of Night, Sword of Night, Broad Blade of Night, Gauntlet of Night, o, Baizhi, drugą część bardziej, czyli mamy jej pierwszą wersję w konstelacji, Red Reclifer, Pistol, Pistol i nic więcej pewnie fajnego nie dostaniemy, bo już jedną fajną postać dostaliśmy.
過疎研究員所属、薬師のこ の出会いの意 味を見せてもらい。そう。
No dobra, no to teraz tak, odblokujmy jej, bo możemy jej odblokować konstelację, dokładnie, taki sam temat.
そう。可能性は一つ ではない。
I co ona coś fajnego dostała, nie czytam, bo i tak nie zrozumiem. Idziemy dalej. Albo w sumie, skoro dostaliśmy Wishe, to może
そう。
俺 の道が見える。
mamy jakieś fajne bronie do tego pyczka. A w ogóle tobie by się przydało jakiś resonate. I czy to coś kost trzy? Ten typek mi się kojarzy z tym, więc dostanie tego gnojka. I zobaczmy na jego bronię. O, wiedziałam, dostaliśmy lepszą broń. Co prawda ona jest niebieska, a powinna być fioletowa, żeby mnie interesować. No ale dobra, nie, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Troszeczkę ją upgrade'ujemy, ale tak troszeczkę, żeby nie była w stu procentach gówniana. I zobaczmy, czy może oni mają lepsze bronie. Ona ma zieloną, no dobra, musi taka być. A ty? Ty masz tylko to. Jeszcze ty. Na Beriusza nawet nie patrzę, bo on na stówę jest beznadziejny. Ja to wiem, tak jak Traveler, nasz łazik też jest pewnie gówniany.
Znaczy, przepraszam, odkrywca, nie łazik, źle mówię. Eee? Use sensor to confirm the patrol. Ała. To jest sensor, ja? Ojej, nie podoba mi się. Sensor pod T. Mm, a czemu nie pod scrollem? Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Oj, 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 oj.
新たな発見。
W ogóle nie chwaliłam wam się, ale byłam niedawno na targach w Gdańsku. I wiecie, co wam powiem? Fajne były te targi. Będzie nawet o nich odcinek, tylko wiecie, znacie mnie, potrzebuję do tego chwili. Będzie o tym odcinek i na targach, albo już jest w sumie. Było całkiem okej, ale wiecie co, żałuję, że nie było więcej prelekcji. Ja wiem, że to targi, że to głównie chodzi o to, żeby, żeby przeglądać, co można kupić. I naprawdę, jeżeli chciało się obkupić, jeżeli mieliście tam z trzy tysiące, powiedzmy, budżetu, to dało się takie dobre gówno kupić tam. I było o wiele więcej rękodzielników, tylko mam nadzieję, że nie fałszywych rękodzielników. Dużo osób, które rysowały, też na zamówienia, dużo rysunków. Kupiłam fajną bluzkę <laughs> swoją drogą, ale to zobaczycie w odcinku o tym. O, bijemy się!
なかなか手強い。
I wiecie co, no we Wrocławiu jeszcze są, ale do Wrocławia mnie nie ciągnie akurat.
恩を あだ で返すつもりか。
この大人数だ。
Aha, czekaj, czekaj, czekaj!
これだけじゃ足りねえよ。貴重品と食べ物全部出しな。
Grapple? A, hak!
その方が 身 の ためだぞ。
Ej, to mi się podoba. A to?
弱い者いじめには興味はねえ。
Jakiś shooter.
おとなしくしろ。
A właśnie, wypróbujmy tego.
悪いことは言わん。俺たちは加減ってものを知らねえんだ。逆らった らどうなるかわかるよな。
Mm, Q?
不義にして富、たっときは 風雲ごとし。
Dobra, tak się... A tak się... Aha, tak się postać zaznacza. A dlatego nie ma pod... Nie ma pod scrollem, bo się postać zaznaczała. Zapomniałam, że to nie.
待て待て待て、こうさんだ。あ、いいだ。
頻度は
Za późno, żeby surrender. Aha, ja wiatraczka nie wyłączyłam. A, sorry, jeżeli coś tam takie robi, to mój wiatraczek. Zobaczcie, bez tego żyć nie mogę teraz, bo są takie upały, że ja pier... Ale to już mówiłam ostatnio. I co ja chciałam o tych targach w ogóle? Miałam za mały budżet na nie, bo stwierdziłam, że a jadę sobie... Co się dzieje? Complete the, des, des, the decryption by connecting the same color. Um, aha, u, a, dobrze. Ten mózg, widzicie? On mi się zaraz z głowy wyleje, taki jest wielki. Ha, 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 ha. S. No i tam muszę iść? A mogę się teleportnąć? Nie ma teleportu.
To jest chyba teleport, więc pójdziemy najpierw tam, żeby mieć z głowy.
周囲 に気をつけろ。
W ogóle moja przyjaciółka zaczęła grać w Genshina i jestem bardzo z tego powodu zadowolona. Ale śmieszna sytuacja się zdarzyła, bo jej po prostu się... Oj, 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 oj. A, bo to zbiera automatycznie! Jej po prostu się teleporty odkleiły, od, odblokowały tam, gdzie nie była, gdzieś w fontannie, a ona w fontannie jeszcze nawet połowy fontanny nie, nie zwiedziła. Kurde, z przyzwyczajenia chcę cały czas F klikać, ale nie muszę, bo tu jest auto... Autoloot. W Genshinie też by się przydał autoloot. Już i tak w Genshinie dzięki tej grze, no i dzięki tej grze i nie dzięki tej grze, ale pewnie miało to jakiś dosyć spory wpływ, że Wuwa dało darmową pięciogwiazdkową postać, Genshin teraz też da pięciogwiazdkową postać i teraz stoję przed mega trudnym wyborem, ale to może nie będę mówić teraz, bo gramy w Wuwa, nie w Genshina, także jeżeli jesteście ciekawi, to niedługo będzie też odcinek. Co tu się dzieje? Czyli tutaj mamy sensor, czyli jeżeli chcę zobaczyć, co się dzieje,
さて、獲物は誰？
zniszczmy ich, zobaczmy, co się stanie. Już? Co tu tak szybko? O, i mogę zdobyć, absorbować jakiegoś koguta. Nie koguta, co to jest? Jak to się... Boa. Dzika, dzika, właśnie <laughs> koguta. Ciekawe, czym jest tutaj taki duży ptaszek. Ta gra wydaje się mniej cukierkowa niż pewna gra na G, którą wszyscy wiemy jaką, ale nie powiem. Tak, nie wiem, moje spostrzeżenie jest taka ciemniejsza, taka mroczniejsza. Mogę to zabrać? Mogę to zabrać? Mogę to zabrać? Nie mogę tego zabrać. Ale tu są jakieś stworki. I absorbujemy coś. I absorbujemy jakiegoś znowu koguta. A tu? Te... Co to jest? Bomba? Bomba! I wybuchnie? Wybuchło! Bomba! Ale fajnie, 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 fajnie. Co to jeszcze możemy... Uuu, uuu, przeciwnik ponad moje siły? Czyżby? Zobaczmy, co tutaj dla nas mają. Czy ja to umrę?
さて、獲物は誰だ？
Czy ja to przeż... Eee. Nie, a tak, tak, tak! Już myślałam, że jakiś samochód. To jest samochód, serio. R.
高く舞い上がれ。
R, R, R. R, R, Q.
どんちょ
Zniszcz go. Disco Polo żółw! Zapomniałam o Disco Polo żółwiu. W ogóle Jojo Siwa wypuściła jakieś Disco Polo, nie? Dobrze kojarzę? Nie mogę jeszcze nim użyć. Chciałam Q. R.
雷鳴よ、牙を向け。
I co on robi? Co on robi? Coś fajnego robi? Nic nie robi fajnego. Aha, elektro zarzucił sobie na miecz po prostu. Jak Shogun, Raiden Shogun. Z pewnej gry na G. <laughs> Nie, jest pompa, ale... Uuu, teraz będę miała pająk, samochodo pająka, pająko samochoda będę miała. W ogóle zobaczmy tak, bo piszą mi, że mam utilities. A, o, mogę sobie dostosować fajnie, ale to na razie zostawiamy. Databank, to pewnie jakiś bestie... Nie, przepraszam, levele, dajcie, dajcie, dajcie wishe, znaczy te astrity, dajcie astrity. Zobaczmy i trophies, trophies, trophies fajne, bo trophies mi powiedzą, dadzą kolejne astrity, dzięki którym będziemy mogli sobie trochę po astritować, jak to się tu mówi, nie mam pojęcia. Jest jakieś claim all, czy co? Nie ma. No cóż, no cóż, no cóż. Claim i teraz... A mogę tu patrzeć, zapomniałam, ja mam podgląd na nagranie i nie widzę, bo nie widzę tej części, przez to, że tutaj telefon stoi, bo znowu zmieniłam kadr oczywiście, ale zapomniałam, że mogę podejrzeć sobie na O B S-ie. Dobra, bo gadam pierdoły, a ty nie teraz tymi pierdołami mamy się zajmować.
俺の道が見える。
Dobra, tak więc widzę postacie, ale mnie to nie interesuje. Zobaczmy. Nadal broń. Nie, po co ja tu? Tu może mogę coś zrobić. Nie, muszę go upgrade'ować. A jak? Bo patrzcie, Ascent, fajnie. I gdzie to zdobyć? Store, Forgery Challenge, Weapon Shop. No weapon shop, I see no weapon shop. Love, Death and Abandoned Carts. No właśnie, bo to jest samochodopająk. Wishujemy. Chyba że mam... Mam dwadzieścia sześć aż tych. Mogę dwa razy... Wishujemy na Tidal Hours. Może nam się uda Furasa.
トレーニングでも健康管理でも大歓迎さ。俺が手伝おう。
Nie, jakiegoś Dadiego wylosowałam, no nie! O kurwa!
ここは俺が出よう。
No nie, no jest ładny, no nie powiem, że nie, no dobra, ładny Daddy. Jeszcze raz. Nie, tym razem żadnego. Ale mamy jakąś broń fajniejszą do Baizhi. Czekajcie, czekajcie. Czekamy na dziesięć? Możemy poczekać, ale tu spróbujemy jeszcze. Może akurat. Broń do dupy. Dalej. Nie mam, nie mam wystarczająco, szkoda. Ej, właśnie, poczekajcie, bo w sklepie zawsze też jest, bo jest ten purchase, Paimon purchase. Nie to, nie to. Tu. No właśnie, ja mam tego od zatrzęsienia. Więc możemy kupić, kupmy. Jeszcze mogę kupić? Nie, nie mogę, bo nie stać mnie, ale wishujemy. Uwaga. Celujemy w tą dziewczynę jednak. Broń.
はこれはごひいき様。今日は何がご入り用で？
O, jakiś fuckboy nam się trafił. No dobra, trudno. Ładnie, sami mężczyźni na razie. A gdzie jakaś babka? I jeszcze raz. I ostatni raz, bo ostatni raz możemy. Pistolety, właśnie o tym mówię. Miecze i pistolety, no kto to kurwa wymyślił? Ech, teraz tak, trofis, bo trofeum zdobyliśmy jakieś. I jeszcze dodatkowo dalej sklepy, dalej kupujemy. Dzisiaj jest jakaś po prostu gorączka złota. I mogę kupić? Nie mogę kupić jednak. Myślałam, że mam siedemdziesiąt. Dobra, ale czekajcie, czekajcie. Widzę, że mamy to. <laughs> Więc możemy dalej wishować. Jakaś broń. I dzięki temu mamy teraz to. Więc możemy <laughs> dalej wishować. Robimy to, dawaj. Uda się, albo, albo się uda, albo nie. A pewnie się uda, bo ta gra bardziej chodzi w dupą, w, ludziom w dupę. Takie mam wrażenie, ale chyba mam błędne wrażenie, jednak się nie udało. Zobaczmy, mamy nowych faćków i teraz tak.
俺 の道が見える。いいぜ。今回も損はさ せないぜ。
Ten cwaniaczek, tak nie lubię, jak to, co się pojawiają.
こ こは俺が出よう。
I Daddy, zobaczmy go. Też fajny. Ale to wszystko. Myślałam, że jakoś więcej to się udało. Ten ma elektro, więc elektro mam już
俺の道が見える。
ここは 俺が 出よう。
pięciogwiazdkowe, więc na razie nas nie interesuje. A on jest takim
い いぜ。
共 に参りまし ょ
samym żywiołem jak ona, więc też nas na razie nie interesuje.
い いぜ。今回も損はさせないぜ。
On może będzie... Cii, przestań gadać. Może on jest jakimś healerem też, bo nie ma tu żadnego opisu ich. Jest posture, po, po, pozy, no to...
ほれ、へこ。
E. Idziemy dalej. Żaba. Nie. Jaszczurka, żaba, nie, jaszczurka. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Więcej materiałów. Króliczka zdecydowałam lekko. E, myślałam, że lepszy zasięg, lepsza, lepszy atak wtedy jest. W Genshinie tak jest. Miałam nie, po, nie porównywać. Całe życie gram w Genshina, nic dziwnego, że porównuję.
う。茨 で塞がれている。
Musicie mi wybaczyć.
どうにか茨 を取り除い て信 号 塔を直さないと。
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Najpierw mieliśmy iść do... Koza wynocha.
この茨、力ずくではちぎれないようだ。
Najpierw mieliśmy iść do wieży? To jest ta wieża?
周りに何か。
Gdzie ta wieża? Bo ja sobie zaznaczyłam. Tu. Czyli jeszcze kawałek. Hop, hop. O, nie tak miało być, tak miało być.
Where the stars shine. O, kolejny samochód. Idziemy go pokonać. Nie, nie, najpierw wieża, najpierw główny nasz... No, skacz!
周囲に気をつけろ。
Jakoś oni nie chcą skakać, albo ja za słabo spację klikam? Nie wiem. O, i dajcie znać, które postacie tu są dobre, a które nie, bo z tych, co mam oczywiście, ale też możecie mówić, czy warto wishować na kogoś tam, czy nie warto. Na razie wishuję na byle kogo, byle kogo śmieć. Fajnie, statua siedmiu odblokowana, a mogę jej ją jakoś ulepszać tutaj w tym świecie? Nie za bardzo, dobra. Chciałam iść do tego samochodu, znaczy to nie jest samochód, to jest jakiś skalniak, ale wygląda jak samochód.
さて、獲物は誰だ。地形も戦争に不 可欠。
Znaczy nie wygląda trochę podobnie, jest troszeczkę. Jezus Maria, co? Hop już nie żyje?
役に立ちそうなものはありますか？
Coś dostałam. Ale nie wiem, kiedy to się stało. On miał o wiele dłuższy pasek życia niż to ustawa przewidywała, a ja i tak wygrałam. A to? Bo to wygląda jak coś, co mogę... Albo nie mogę. Nie, chyba jednak nie mogę. Pa, pa! Ech, mrocznie, tu naprawdę mrocznie, naprawdę brzydko, nie podoba mi się. Znaczy, grafika jest ładna, ale nie podoba mi się klimat tej gry, no. To jest to, ile mamy czasu? szesnaście minut. No w zasadzie możemy powoli kończyć. Zróbmy ten dialog. Oni takie dziwne ruchy robią. A, bo mogę jeszcze... Aha, nie wiedziałam, że mogę podczas skoku jeszcze podskoczyć dodatkowo. Jakby... Unik? W locie? Nie wiem. Dobra. E... Dobra, rozumiem mechanikę. Cyk, skrzyneczka.
努力の賜物です。
<laughs> Udało się. Jeszcze jakiś trofeum. Pewnie pierwsza moja skrzynka w życiu. Solve puzzle. No nie był to trudny puzzle. Ja nienawidzę puzli, ale ten puzzle nie był wyjątkowo trudny. Więc tak jak mówiłam, idziemy robić jeszcze dialog.
風の吹 く方へ。
Nie. A w co ja mam trafić? Use Levitar to burn off the thorns. To nie mam żadnej pyro postaci ani nic. O, kolejne sol, kolejne puzzle. Patrzcie teraz na mój, mój geniusz. Och, cholera. Wiecie, bo za szybka chcę być. <laughs> Mi się nie udaje. Widzieliście to? Widzieliście to? Mogę tym aimować gdzieś? Nie, myślałam. No dobra, no, no co, nie będę przedłużać, nie? Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli będzie kolejny odcinek z tej serii, bo nadal nie wiem, czy mam to robić, czy nie. Bajo jajo! Miłego dnia!